W najnowszym ósmym numerze tygodnika Do Rzeczy rocznica, której nie można nie zauważyć. Od roku trwa wojna na Ukrainie. Co będzie z nią dalej? Co ten rok nam przyniósł? Cztery podsumowania czterech autorów związanych z tygodnikiem Do Rzeczy. Piotr Semka, Łukasz Warzecha, Wojciech Golonka i ja. Z różnych stron staramy się Państwu pokazać spór, który toczy się wokół tego, jakie powinno być nasze zaangażowanie w wojnę na Ukrainie, na ile jest to nasza wojna, na ile, jak twierdzą koledzy, bo mi akurat to zdanie jest obce, jest to wojna nie nasza, a w każdym razie w niewielkim stopniu nasza. Przeczytajcie Państwo te cztery głosy, a jeszcze jest piąty zewnątrzredakcyjny głos w numerze, to Bartłomiej Radziejewski, szef Nowej Konfederacji, udziela nam wywiadu, w którym mówi o fortecy Zachód. No też mówimy o tym samym cały czas, o tym, jak Zachód powinien się zachowywać wobec wojny na Ukrainie. Poza tym, proszę Państwa, jest tekst, no, jak zwykle cały numer bym chętnie Państwu polecił, ale szczególnie polecam tekst Jacka Przybylskiego o wyroku T S U E, który nie do końca chyba został zauważony, w każdym razie nie tak bardzo, jak być powinien zauważony, w sprawie niezwykle dla nas ważnej, od dawna oczekiwany był ten wyrok, a właściwie jest to jeszcze na razie tylko opinia rzecznika T S U E, czyli sprawa Frankowiczów. Jak T S U E rozstrzygnie tę sprawę? Na razie opinia jest taka, że jak pisze Jacek Przybylski, Frankowicze i ich adwokaci odpalają szampany, bankowcy są zmartwieni, ale pytanie, czy my przypadkiem nie mamy powodu do zmartwienia, bo jak twierdzi cytowany w artykule szef Polskiej Fundacji Rozwoju, to jest dwieście miliardów złotych, które de facto zapłaci budżet, czyli duży cios w państwo polskie, nie tyle w same banki, bo one nie zbiednieją, tylko duży cios w państwo polskie. Czy wyrok T S U E będzie podyktowany rzeczywiście sprawiedliwością, tak jak to Temidę się przedstawia, ślepą na rozmaite okoliczności i lobbingi, czy też wyrok T S U będzie kolejnym uderzeniem w Polskę z niespodziewanej strony, ale skoordynowanym z y, uderzeniami na linii praworządności, Trybunału Konstytucyjnego i innymi ciosami, które mają nas zmiękczyć i skłonić do włączenia się ochoczego w niemieckie państwo europejskie. Czy może nie ma grozy, może to tylko lobbying banków, które nie chcą nawet przejściowo zamrażać swoich aktywów i, i po prostu przesadzają, opisując straszne skutki tego orzeczenia, które mogą nastąpić dla polskiej gospodarki. No, nie będziecie Państwo wiedzieć nic na ten temat, jeżeli nie przeczytacie tego artykułu, jeżeli nie kupicie tego numeru, w którym też oczywiście dużo innych rzeczy. Dodatek dotyczący lasów państwowych to znowu wiąże się z dążeniem Unii do objęcia lasów w całej Europie, między innymi naszych, wyjęcia ich spod jurysdykcji państw narodowych i przekazania bezpośrednio pod zarząd Brukseli. O czym mowa? Jakie są polskie lasy? To jest bardzo dokładny i ciekawy raport załączony do najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy. A na deser możecie sobie Państwo poczytać albo o tym, jak Platforma stała się po prostu groteskową partią, partią śmieszną za sprawą niektórych swoich liderów i niektórych swoich zachowań, tekst Jana Fiedorczuka, albo tekst Piotra Włoczyka o zagadce Nord Streamu. Jak Państwo wiedzą, amerykański renomowany, czy w każdym razie znany dziennikarz śledczy wysnuł ostatnio hipotezę, że to jednak Amerykanie zrobili. Czy ma podstawy tak twierdzić? Na ile to jest wiarygodne? Ocencie Państwo sami. Najnowszy numer tygodnika Do Rzeczy. Każdy numer jest wart tego, żeby go mieć, ale ten trzeba mieć, jak sądzę, szczególnie, czy to w prenumeracie redakcyjnej, do której zachęcam, czy to w prenumeracie cyfrowej, czy to w prenumeracie papierowej, czy po prostu kupiony w kiosku, gdzie będzie już od poniedziałkowego poranka.